Witajcie widzowie wszyscy w kolejnym filmie już u mnie na kanale. Kurczę, dzisiaj gramy w U C N-a. Robimy tak, e, wprowadzam nowe zmiany na tym kanale. Od dzisiaj robimy tak, że w tygodniu od poniedziałku do piątku pojawiają się filmy z farminga, a w sobotę i niedzielę, czyli no, tak w skrócie można prościej powiedzieć w weekend, w U C, z U C N-a, no i z innych gier, które nam się na kanale pojawiają, czyli z Minecrafta, no z którego na razie nie mam jak nagrać, bo nie mam komputera, no ale jak będę miał, to już wiadomo, coś tam podziełam. E, więc dobra, mm, zaczynamy. Kogo mógłbym sobie wziąć? High score trzy tysiące czterysta, czyli żebym chociaż trzy tysiące siedemset dzisiaj tak jakoś wybił. Dobra, no to co? Jak ja grałem ostatnio? Tak se przypomnę. Był Fredzio, byli ci dwaj Fredzia, byli ci dwaj tutaj, ten był, ten kolega też, ten kolega chyba. Tego kolegi nie było, ale sobie dodamy. Nie, tego kolegi nie, nie lubię go. Tych tutaj dwóch panów. O, był ten kolega. Był też ten i ta. E, coś jeszcze musi być. Mm. E, o. Ten kolega jeszcze. No to coś nowego. Dobra. Niech będzie helpi, że cię dodam, ale jak zaczniesz mi naprawdę bardzo przeszkadzać, to po tobie. Okej. Springtrap, myślę, żeby był okej. Mm. I myślę, że można lecieć. Mam jakieś power-upy? Yy, nie mam. Za dużo. Dobra, z... zaczynam. O Jezu, zapomniałem o tym.
Okej, już trochę...
How unfortunate.
Nie!
Uh-oh, how unfortunate.
Nie! Ty!
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Ty niedobra, ty! Nikt cię tu nie zapraszał. Boję się teraz co? Teraz się boję.
Thank you for depositing five coins.
Co ona mi dodała? Bo można, mogło to być dosłownie wszystko.
Uh-oh, how unfortunate.
Czy o...
Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
No i gadaj, że znowu. Nie. Eee. Aż się boję, kto to. O Jezus. Tak se przemyśliłem w głowie. Zamknij drzwi, zanim wejdziesz na kamery, ale tego nie zrobiłem. Dobra. Mm. E, nic mi nie dodała, jak tu widzę, więc dobra. Ale użyję sobie tego power upika. Dobra, siedem fastcoinów już jest, więc dobrze. O.
Thank you for depositing five coins.
Tych tu nie ma? Nie ma. Dobra. Dobra. Tak. Już go prawie kliknąłem.
Please deposit five coins.
Pus. Prawie by mnie...
Thank you for depositing five coins.
Szczęście to ja mam, powiem wam, nie? Ale szczęście to ja jednak mam. O.
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Ja w tą papugę nie klikam, bo wiem, jak to się może skończyć. Nie, nie ma, dobra.
I'm ready for my close-up.
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Ej, ale tam Molten Freddy'ego nie ma? Bo słyszałem jego dźwięk, chociaż może... Chociaż może go już przyczasnąłem, nie wiem. Dobra. To jest nawet okej w sumie.
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Don't get distracted.
Ej, no nawet jakoś mi to idzie, nie?
Please deposit five coins.
Nawet nie widzę, gdzie on jest, bo...
Please thank you for depositing five coins.
Ten... Dobra, był tu. Ten balonik z tego trash gangu go zasłonił.
Thank you for depositing five coins.
Dobra, chyba mam szansę to przeżyć jeszcze.
Jest dobra, uff, uff. Dobra. No to lecy, lecimy. Dobrze. Hm. Jakoś tak mi to poszło w sumie nawet. Ja lubię tę muzykę bardzo. New high score, intermission, bo jak żeby inaczej. Sobie pooglądamy. No oczywiście, wiadomo.
バスケットをぶつけたと思う かっていたのか。
O Jezus.
そして、さえ、せともと、かの窓の誰かいないでいか。私は、でも、あんたの写真を見せることができる。そこに人がいる。
Skończyło się? Chyba już tak, nie? O, dobrze, nareszcie. Szkoda, że tego się pominąć nie da. sto dwa procent baterii. Podoba mi się, ale nie, nie, nie skorzystam. Chyba jednak nie skorzystam. Ehm, dobra. Kolejna noc. Teraz kogo dodać? Hm. Jego na pewno nie. Mm-mm. Nunu, nie lubię tego pana. Mm. Poczekajcie, kogo by... Okej, no co tu ona mi zmieni niby? No nic za bardzo, nie? Dobra. Łatwe. Okej, a on też może być w sumie. Mm. O nie, to ja raczej bym za to podziękował. No i możesz jeszcze ty przyjść do mnie, prawda? Nie wiem kto jeszcze. O, może żeby pięć koła już było. Fajnie by było, bo bym wtedy będę miał no, biuro nowe. Okej, to ciebie wezmę, bo to wystarczy, że nie będę w papuszkę klikał. Tak naprawdę w tym nie ma nic trudnego, więc... E, albo nie. Nightmarion nie. Music Man spoko. Może być. No i ktoś tu jeszcze by doszedł. A Lefty, chodź ty. Może. Och kurde. Już go chciałem... Abym nie zauważył, byłoby nieszczęście.
Thank you for depositing five coins.
Dobra. Muszę tylko... Jak tu będzie Springtrap, to muszę... I będzie też Phantom Freddy. To muszę gasić Phantom Freddy'ego zawsze. Bo z...
Please deposit five.
Bo oni to jakoś tak współpracują ze sobą.
For depositing five coins.
Jak Phantom Freddy da mi jumpscare'a, to tamten zaraz też wtedy. No, więc go trzeba wygaszać cały czas.
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Przecież go tam nie było nawet. O! Dobra! Dobra, biorę to. Czekaj, to sto dwa baterii to nie jest mi aż tak potrzebne. Nie, to wezmę. Dwa... Od razu start z trzema coinami. No tu już się dosyć dużo rzeczy wydarzyło.
Please deposit five coins. Please thank you for depositing five coins.
Dobra, już mam pięć coinsów. Na kolejny atak tego to... Co? On tam był? Ja go nie zauważyłem nawet w takim razie. Dobra, trudno. Aha, i zmarnowałem power-upa. Świetnie. A, skup się, gościu, teraz.
Please deposit five coins. Please deposit five. Thank you for depositing five coins.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
A, świetnie.
Please deposit five. Thank you for depositing five coins.
Today is all about me, me, me.
Uff.
Please thank you for depositing five coins.
A tam był Fastcoin, czemu ja go nie zebrałem?
Please deposit five. Thank you for depositing five coins.
Z której strony? Z tej i z tej nie ma. No. A już mam. Dopiero trzecia, a ja już... Czwarta, dobra. A ja już tyle zużyłem. To jakoś tak tego nie widzę chyba. A chociaż może się uda jeszcze, nie wiem. No. No, ty niedobry.
Please thank you for Depositing five coins.
Dobra, wiatraczku, ochłódź mi tu biuro jeszcze.
Please thank you for depositing five coins.
Dobra. Ale piękna odklejka, nie? Ale ja lubię tą muzykę. Ona jest taka fajna. Taka trochę jak disco polo. O właśnie, nowe biuro odblokowałem. O, coś mi dodała ta Didi. Dobra. W tym odcinku to tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych filmach i cześć.